Moi drodzy, jak tam pierwsze chwile w Polsce? Zimno?
No może troszkę chłodno, ale nie narzekam, gdzieś grzeje nas jeszcze ten klimat hiszpański.
Hiszpański, tak. Trochę zmęczeni jesteśmy, nie ukrywam, po tylu godzinach.
I
Ale szczęśliwi, że już w
bardzo.
Szczęśliwi.
Polsce.
Bardzo.
Jak myślicie, dlaczego trzecie miejsce, nie pierwsze? Dlaczego widzowie stwierdzili, że to nie wy?
To czy ja uważam, że no, kierowali się głównie tym, że gdzieś tam Wiktor z Madzią od wczesnego momentu programu oznajmiali sobie tą miłość i myślę, że kierowali się w tym, tak, bo o to tu chyba chodzi, żeby pokazywać tą miłość. No my też pokazywaliśmy, ale oni to mówili wprost, także myślę, że może dlatego.
No i na pewno też zasłużyli na to. Myślę.
Myślę, że tak. Myślę, że swoimi to jak między sobą te uczucia grały, to zasłużyli jak najbardziej, tak.
Dobra, czyli spodziewaliście się tego, że możecie nie wygrać.
Szczerze, to w dzień finału to my przewidzieliśmy kolejność, także <laughs> serio.
Tak, nawet tak mówili.
Ej, dobra bukmacherka.
Tak, nie, bo powiedziałem od razu, tak, że
No jakie wy teraz macie najbliższe plany wobec siebie? Jak będzie wyglądało wasze życie? Bo program się już skończył i co będzie u was ciekawego się działo?
no pierwsze dni na pewno powrót teraz do rodzin, gdzieś tam
Tak, do rzeczywistości, no, swoich obowiązków, ale myślę, że szybko się spotkamy, bo już też to planujemy. Nie chcemy też sobie robić presji co do mieszkania razem, że już musimy czy coś takiego, ale na pewno będziemy
my podchodzimy do tego z taką troszkę chłodną głową, że zobaczymy teraz, będziemy się spotykać, ja myślę, że maksymalnie 2-3 dni wytrzymam. Jadę do Miodowic czy do Szczecina, zabieram gdzieś Paulinkę, jedziemy razem i będziemy się spotykać, spotykać i mam nadzieję, że to wszystko będzie szło w dobrym kierunku, bo tego oboje chcemy, także
A jaką wy macie odległość między sobą? Ile to czasu?
300 kilometrów, więc niedużo.
300 kilometrów, także niedużo.
Ale z perspektywą, że może kiedyś będziecie razem mieszkać.
Tak, tak, tak.
Jak najbardziej, bo my bardzo chcemy teraz stworzyć to tutaj na zewnątrz, gdzie przyjdą te wszystkie warunki zewnętrzne, tak typu, nie wiem, praca, codzienne obowiązki i chcemy zobaczyć, jak to na nas wpłynie. A myślę, że wpłynie w ten sposób, że to bardzo przyspieszy tą decyzję, więc jestem bardzo dobrej myśli.